Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Podkreśl poprawne uzupełnienia zdań. Roztwór zawierający jony Na plus, czyli kation sodu. N O trzy minus jest to anion azotanowy pięć, bo to reszta kwasowa kwasu azotowego pięć. H plus, czyli kation wodoru oraz jony O H minus, czyli anion grupy wodorotlenowej. Mógł powstać w wyniku zmieszania roztworu kwasu azotowego pięć, kwasu azotowego trzy. No tutaj mamy resztę kwasową kwasu azotowego pięć, czyli będzie to kwas azotowy pięć. Z roztworem wodorotlenku sodu, chlorku sodu. No, nigdzie C L-ki to my tutaj nie mamy, więc wodorotlenku sodu. Jeśli liczba H plus w tym roztworze jest większa od liczby jonów O H minus, to odczyn tego roztworu jest zasadowy, kwasowy. Mamy więcej tutaj plusów, tak? W tym roztworze jest większa, czyli mamy roztwór kwasowy. Ale to jeżeli chodzi o H plus i O H minus. Roztwór ten zawiera wtedy, i to jest teraz tutaj ważne, że jak roztwór zawiera wtedy więcej, mniej jonów N O trzy niż jonów Na plus. I tutaj musimy, moi mili, zaznaczyć więcej jonów N O trzy minus niż jonów Na plus. Na odwrót to będzie. Odczyn obojętny tego roztworu można uzyskać, dodając do niego roztwór kwasu zasady. Mamy roztwór kwasowy. No to musimy dodać zasadę. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.